Witam widzów na dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, <clears throat> żeby zostawić <clears throat> łapeczkę w górę i suba. No, dzisiaj będziemy grać w... Macie na to czas. Napiszcie w komentarzach, w co będziemy grać. Daję wam na to 20 sekund. I to nie będzie żaden Among Us, Roblox, Stack. Nie. To będzie coś innego. Więc macie na to 20 sekund. Ja odliczam od teraz i musicie zgadnąć i napisać w komentarzach. Dobra. Mam nadzieję, że wam się udało. Kto napisze dobrze, przypnę mu serduszko od razu i będziemy grać w... Wchodzimy sobie w wyszukiwarkę. W Wordwalla. Będziemy grać w Wordwalla. To będzie teleturniej FNAFa. Więc zaczynamy. Kibicujcie mi, kibicujcie. Kto nam pomaga? Ready. Będzie dobrze. Jest! Dobrze. Prawie zrobić. No dobra. Pytanie drugie. Jakiego animatronika widzimy na początku gry? Freddy. No! Widzowie, ja to jestem 257 punktów. Czy Sundrop ma drugą osobowość?
Ło, widzowie, ja strzelałem. Teraz to ja strzelałem, widzowie. Czwarte pytanie, przygotuj się. Kim jesteśmy jako główny gracz? C. Gregory. <laughs> 514 punktów. Ile jest endingów? Cześć. Dobrze, Franek, jaki ty dobry jesteś. No. <clears throat> Dlaczego Freddy nam pomaga? Ponieważ podczas koncertu włączył mu się tryb help, bo nas lubi, bo obiecaliśmy mu ciasto z lukrem, bo nas kocha. A. Oczywiście, że A. Pytanie siódme. Czy Gregory lubi Frediego? No tak. To było kurde wcześniej. Jaki debil mógł to wymyślić. 899 punktów. Całkiem dobrze, robi wrażenie. Co to jest te 50 na 50? Widzowie, co to jest 50? A, że odejmuję dwa pytania. Okej, bez sensu to zrobiłem. Kogo pokonujemy w turę endingu? No, Spin Group. O, dobrze. Jak Freddy nas lubi, to go nie pokonujemy. Logiki trochę. Widzowie, naprawdę, do tego potrzeba tylko troszkę logiki. Jak Gregory znalazł się we Freddym na początku gry? Nie jest to powiedziane.
Dobrze. 1155 punktów. Całkiem dobrze mi idzie. Robi wrażenie. Jaką mam tego będą coś tam ma dzień, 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 dziedzinie. A, dziedzinie. Granie w golfa. Granie w golfa! To się nie chciało mi wybrać. No dobrze. Dziękuję bardzo. Gra ukończona. Wynik 1282. Ranking. Co? Widzowie, piszcie w komentarzach, co to jest. Czemu tutaj jest Putin XD? Fanki FNAFa? <clears throat> Nie wiem kompletnie, co to jest. Dobra, nie skomentuję tego, ale pamiętajcie o łapce w górę i o subie i pa pa.